Prawie rok temu nagrałem film, w którym wraz z Kozakiem przechodziłem Minecrafta zaczynając w Endzie, a dokładnie w End City, w którym znajdują się miasta Endu z naprawdę fajnymi itemami. Jednak co gdyby przejść grę zaczynając w Endzie, ale na głównej wyspie, bez kompletnie niczego. Tak więc jesteśmy właśnie w Endzie. Nie mamy kompletnie nic. Musimy jakoś zbić te wszystkie wieże, ale kurde, jak to zrobić? No jest jeden pomysł, mam generalnie w głowie, taki jeden pomysł, bo jedyne co możemy tak naprawdę tutaj zdobyć, no tak, obsydiana nie wykopiemy, no bo jak kurna, będziemy to po pierwsze kopać dziesięć godzin, a po drugie nic z tego nam nie wypadnie. Endstone tak samo, tylko że będziemy dłużej kopać po prostu, znaczy szybciej. Możemy, nie wiem, pochodnie zebrać, no ale co nam ta pochodnia da? No nic, możemy sobie cztery pochodnie zebrać, ale jest jeden pomysł. Otóż mamy jeszcze jedne moby oprócz jednego Ender Dragona. Otóż chodzi mi o, o te oto Endermany. Widzicie? O te, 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 proszę bardzo. Fuck! Nie, no co ja odwaliłem? Pierwsza śmierć. Oczywiście ginąć mogę, więc to nie trzeba się martwić. I tak zrespię się znowu w Endzie, więc to nie ma znaczenia. Czy może go zabiję? Nie. Pół serca mam. No, tak więc e, pierwsza śmierć, ale generalnie mój pomysł jest taki, żeby zbudować sobie taki mały i po prostu zabijać te endermany, żebyśmy zdobyli z nich perły.
Przyczółek.
Więc ja po prostu teraz będę sobie trzydzieści godzin czekał, aż wykopię idealną norkę i widzimy się, jak to już zrobię, tylko najgorzej, że on tu pluje. Dobra, y, chyba zrobiłem idealną norkę. Będziemy tutaj stać i sobie bić po prostu te endermany. A propos endermanów, to chodź tu, chodź. Zobacz, patrzę się na twoje piękne oczy. Podejdź tu. Halo, jesteś tutaj? Boję się wychodzić, bo mnie pewnie hitnie. Gdzie ten enderman? A, no serio tu się schowałeś? Dobra, innego triggerujemy. Chodź tu. Chodź tu. Nie. Dobra. I go bijemy teraz. Zabiłem go, no i oczywiście nie dostałem perły. E, dobra, może inny. Cześć.
Hello.
On tu się tepnął, ten stary! Podczas gdy ja zastanawiam się nad sensem swojego życia, ty za poświęcenie możesz zostawić łapkę w górę. Dzięki. No dobra, nie udało nam się, niestety. Ty smoku! Dobra, już myślałem, że mnie zabije, nie? Dobra, dobra, tu jest nasza dziurka. No dobra, to hitujemy ciebie, masz tutaj hita. Ej, gdzie on jest? Nie! Ja pierdzielę, nie ten przycisk kliknąłem. No i ja teraz zginę, nie? No ja teraz zginę, no. Dlaczego? To musi mi się przytrafiać, no. Jest! Dał perłę. Jest! Ej, dał perłę znowu. Nie. Jest! Uuu, perłę dostałem, dziękuję. Nie, proszę, nie, nie!
O! Dobrze widzowie, więc w tym momencie możemy przejść do chyba najbardziej stresującej części tego filmu. Generalnie jaki jest mój pomysł? Zdobyłem szesnaście pereł tą, tą taktyką, co prawda zajęło mi to pół godziny, ale dobra, możemy, możemy już zacząć mój plan. Polega mianowicie on na tym, że będziemy po prostu tepać się na wieżę po kolei, bo jak widzicie są najmniejsze i są największe, nie? Generalnie powiecie, że przecież musisz jeszcze rozwalić kryształ, a bez bloków no to od razu cię zabije, no bo tam kryształ działa tak, że bez bloków, bez żadnej obrony on cię od razu zabija. Ale perła jest w stanie zniszczyć kryształ, więc jesteśmy w stanie perłą rozwalić kryształ i prze- jeszcze przeteleportować się bezpiecznie, bez dostania obrażeń z kryształu. I chyba zaczniemy go realizować, to jest chyba najprostszy cel. Uwaga. Fuck! Dobra, może ja się zabiję, dzięki mordo. Dobra widzowie, to był tylko taki żart, teraz już zaczynamy naprawdę. Uwaga, pik. Dobra, jak widzicie, kryształ się rozwalił. Teraz możemy lecieć do kolejnego. Dokładnie. Teraz następny. Boję się, boję się szczerze to robić. Boję się strasznie. Dobra, zrobiłem to. Niestety jest pewien problem. Okej. Widzicie? Cztery kryształy już rozwaliłem w ten sposób. Problem jest taki, że już mi się skończyło H P i teraz jak cyknę perłę, to zginę i to jest problem. Więc niestety, ale musimy się zabić. Ui! I teraz musimy tepnąć się tu. Okej, e, dobra, chyba nie wiem, co teraz zrobić szczerze, bo chyba jak to, jak to dam, to nie wiem, kurde, dobra. Może tak, cyknijmy perłę tak. Może ona poleci w ten sposób. Czemu mnie coś bije? Um, dobra, mamy pewien problem, bo perły albo zostały wysadzone, albo chyba perły przeżyły, bo zostałem wysadzony. Musimy teraz szybko zdobyć perłę, żeby się tam dostać. Gdzie to jest? Jest, mam perłę. Dobra, szybko, szybko, szybko. Gdzie to jest? Gdzie to jest? No nie gadaj, że mnie goni! No nie! Dobra, zabij mnie, ty kurde. Dobra, dobra, proszę. Pyk. No nie gadaj. No nie! To są kraty. Jestem debilem. Jest! Dał perłę. Nie! Ja nie mogę! Nie wierzę w to! Okej. Dobra, idealnie. Dobra, jest. Teraz tu. Nie! Dobra, mam pomysł, mam pomysł, mam pomysł, mam pomysł. Proszę, proszę, żeby to zadziałało, proszę. Naprawdę, serio? Dobra, to spróbujemy chociaż to rozwalić, nie wiem. No. Jest. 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 Nie jest tak źle. Rozwaliłem parę wież. Nie, no. Nie, no nie żartuj. Nie? No i najgorzej, no przez ciebie! Ty kurde! Cię zaraz...
Nie no. Ja nie mogę. No i znowu cztery perły muszę far... Nie. Nie! Ja nie mogę, jeszcze Endermita zrespiłem. Ej, mam pomysł. Może to być głupie, ale co jakby ten smok mnie wyrzucił? A. No nie, no i przestał perczować. On musi mnie wyrzucić prosto na tą wieżę. Nie tak! Kurna. Proszę, smoku, prze- nie przestaj, nie przestawaj. I pięknie wyglądasz, naprawdę, nie musisz przestawać. Proszę, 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 nie przestawaj, smoku. Jesteś dziś piękny, naprawdę, nie musisz. Perła tu leży kolejna, co jest? Nie tak! No jaki? Proszę, proszę, błagam. Nie tam! Urna! Nie wiem. Nie! No kurde! Proszę głowę w tę stronę, proszę głowę w tę stronę. No nie tu! Ty głupi smoku. Dobra, wal się. Nie! Ja nie mogę, jeszcze zużyłem perłę w tak głupi sposób. Kurde. No nie! Gówno perły, tylko zbierz te perły. Gówno perły, traf tą jebaną wieżę, którą trafiałeś wcześniej tyle razy, ale teraz nie możesz. Kurde, ja nie umiem w to trafić. Jest! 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 Jezu, jak ja dawno się nie cieszyłem tak w Minecrafcie. Jest! Dobra, teraz tylko go zabić. Dobra. Robi perching. Zajmie to trochę, zanim go zabijemy, ale... Kolejny perch. Znowu perczuję. Perczuję. Proszę. Proszę. Jest! Wreszcie przeszedłem grę bez żadnych itemów na głównej wyspie. Ja nie mogę, co to było, nie? Nagrywałem to półtorej godziny dosłownie. A ja się z wami żegnam, widzimy się w kolejnym odcinku. Siema!